Witam, test przyczepy Swift Charisma. Przyczepa wyposażona jest w przednie łóżko rozkładane, kuchnię, toaletę oraz tylną sypialnię. Najpierw przejdziemy do pierwszej części, czyli przedniej. Pełne oświetlenie. Tutaj jeszcze mamy radyjko, również gra. W kuchni trzy palniczki gazowe działają. Rozłączymy. Jeden jest elektryczny. Poniżej grill. Musimy zapalić. Jak widzimy, działa. Piekarnik również działa. Obok lodówka, która jest teraz załączona na gazie. Pokażę zmrożenie. O, przepraszam. 16,9. Tutaj mamy przycisk zmiany na 230 oraz na podtrzymanie podczas jazdy. Tutaj ustawienie mocy chłodzenia i wyłącznik. Jeszcze raz może zademonstruję. Jakbyśmy chcieli odpalić ją, powiedzmy na gazie, załączamy i automatycznie nam załącza. Przejdziemy dalej. Po drugiej stronie mamy piecyk gazowo-elektryczny, czyli ogrzewanie przyczepy. Spróbuję pokazać płomień. Rozłączymy lampę może, będzie łatwiej. O, widzimy, jest. Tu zwiększę. Odpalamy mniej więcej na trójce i tutaj mamy iskrownik. Rozprowadzenie ciepła automatyczne i manualne. Ten piecyk jest też na 230. Tutaj mamy pokrętło, ale jeszcze musimy załączyć włącznik tutaj.
Pierwszy to jest piecyk 230, a drugi jest ogrzewanie wody, truma na 230. Tutaj mamy charger i zabezpieczenia. Także tutaj wracamy z powrotem do piecyka, załączymy na jedynkę i ustawiamy sobie pokrętło na 500, 1000 lub 2000 W i moc grzania. Poniżej boiler, truma na gaz. Przekręcamy i automatycznie nam zapala. Tak jak wcześniej wspomniałem, tutaj mamy trumę, boiler wody na gaz, tutaj ogrzewanie. Przejdziemy dalej. Woda ciepła, woda zimna, działa. Powyżej mamy mikrowelę, która również chodzi. Tak zwany panel sterowania, włącznik pompy wody. Tutaj mamy z akumulatora prąd. Tutaj byśmy musieli przełączyć i byśmy mieli z auta. Ładowanie ma 13,6. Przejdziemy dalej. Mamy sypialnię. Oświetlenie działa. Umywalka. Woda ciepła. I woda zimna również działa. I przechodzimy do toalety, w której mamy natrysk, czyli prysznic, woda ciepła i zimna jest. I toaleta ze spłuczką automatyczną. O, możemy pokazać nawet. Działa. Oświetlenie również. Przyczepa ładna, zadbana i zachęcam do zakupu. Dziękuję.